No, zrobiłem wreszcie bęben taki na przewód, z uwagi na to, że potrzebuję taki bęben, kurczę, na dach, na, na wiosnę. No i jego konstrukcja jest taka. Tu jeszcze tego dekla nie ma. To znaczy dekiel to wszystko jest, nie? Tu się zablokowało. Kurde. Po co ta sprężyna? Ta sprężyna jest po to, że po prostu, żeby się samoczynnie bęben nie odbijał. Tylko teraz tylko trzeba, trzeba będzie tu otwór przewiercić. Albo nawet, nawet tutaj tak przepuścić i wypuścić go. No mordę, tu od strony, tu od strony. Tylko te śruby jeszcze muszę po prostu obciąć, żeby nie darły po tym. No tu od tyłu trzeba będzie kawałek skóry dać. No, zostało jeszcze pomalowanie, pomalowanie tego całego statywu, jak nazywając. Mam po prostu robotę na dachu i kurczę, no rozwijać ten przewód to jest masakra. A tak będę miał, e, tak będę miał na, na szpuli, rozwinę sobie. Tak to wygląda, pomalowane, praktycznie już jest gotowe. Tylko trzeba to pomalować, tak jak mówię, żeby to nie było takie obskurne i od spodu dać jakieś gumki. No i to by było tyle, no. Teraz tak, powracając, powracając do e, trójkołowca, zaraz pokażę, o co chodzi. Ktoś mi kiedyś, ktoś mi tam kiedyś zwrócił uwagę, że to jest zepsuta zębatka. Owszem, tylko to była taka przymiarka. E, a natomiast ja znalazłem na śmietniku całkowicie nową zębatkę, świetną. Tylko ona tu ma troszkę takie tam naloty i to trzeba będzie z pilnikiem zjechać. Tą tulejkę przełożyć tutaj, wcisnąć ją. No także to tak wygląda, no naprawdę stan piękny. No i trzeba by było to po prostu w oleju zamaczać. I to by było tyle. Jeszcze nie powiedziałem, z czego ta szpula, bo tam się od spodu ten, to między jednym talerzem a drugim to było ten y, tworzywo, ale ja dałem aluminiową tuleję taką. Y, kupowałem przewód do, y, do tego, Do telewizora i do satelitki. On prakty- <clears throat> praktycznie jeszcze jest nie, nie tego, nie założony, ale czeka na, na wiosnę. I to firma mi wysłała tą szpulę. Tam ile było tego, tylko tu była naklejka, ja to stargałem, Telewest czy jakoś tam nazwa tej firmy, bardzo dobrej jakości przewód. No i tak wykorzystałem po prostu te talerze, bo to szkoda było wyrzucić, to sklejka jest i, i tak dalej, no. Także przydało się, bo to było, ten bęben ja próbowałem już zrobić z tworzywa, ale to pękło dziadostwo tam. Szkoda było roboty, to jest trwałe. I no tak widzicie, to wygląda. Praktycznie skończone jest. Kabel podłączony, przewód. Kabel też w ziemi. Zrobiłem taką rączkę, no ona już praktycznie wyschła. No tylko przewodu na przewód kupiłem tam w tym roku może. O, teraz będzie lepiej. Praktycznie gotowizna. No waży trochę, bo no. To chyba na czerwono pomaluję, tak będzie takie weselsze trochę. No i ten, ten, tą gumę tam, znaczy ten, skórę tam pod spód podłożę i elegancko wyszło. Tak jak mówiłem, że potrzebuję, tu jest wiele przewodu, nie pamiętam ile metrów tego, ale jest sporo. Chodzi o to, żebym na wiosnę na dach wlazł i tam mam robotę, maszt do radiostacji. No. Także wreszcie skończyłem to. Natomiast tą rączkę, bo to jest dosyć gruba blacha i to jest stalowa, wykorzystałem <laughs> z patelni. No, bo oderwałem to, to jest metalowe, a natomiast w poniedziałek muszę jechać na składnicę złomu, tam miedzi mam, miedzi, aluminium, no jest sporo, no. No, także z czegoś tam można coś wykorzystać. No, nawet taka rączka od patelni. <laughs> I kombinuję jak koń pod górkę. No ale wszystko według pomysłów. No i na dodatek, na dodatek tego wszystkiego miałem kuźwa problemy z tą maską. A jaki był problem? Cała rzecz w tym, że nie rozjaśniała się. No i co się okazało, że była padnięta bateria i przerobiłem to w taki chamski trochę może sposób, ale Dałem baterię litowo-jonową. To jest trzy i siedem wolta, po naładowaniu ma cztery i dwa. No. I teraz robię próbę i działa bardzo dobrze. Może to nieładnie wygląda, ale co mi to? To ma działać, a nie tam. To nie jest na, na wystawę, tylko, tylko z tym jeszcze gównem. Zakleiłem i trochę za luźne jest mi na głowę i trzeba będzie to wydłubać i przestawić i zalać klejem i mieć święty spokój. No to jest... Kupowałem to już wiele lat temu. Maska była w zestawie spawarka PowerMat dwieście osiemdziesiąt S E i bardzo dobrze mi sprawuje się. No i teraz jeszcze jedna uwaga. Jak zaczyna maska wam głupieć, po prostu tą szybę trzeba wyjąć i wyczyścić. Z uwagi na co, że te czujniki, tam światła czy czego one są, zaczynają głupieć. Albo ściemnia, albo przerywa i tak dalej. Także to trzeba wyczyścić. Ja to czyszczę, mam taki specjalny preparat do tworzywa, no takiego jak, jak tutaj, tego przezroczystego i, i wystarczy przejechać i, i wystarczy. No i teraz będę miał wygodę, jeśli chodzi o tą baterię, jak się rozładuje, czy cokolwiek, to kurde wyjmę, włożę drugą. Także to jest takie proste, chamskie rozwiązanie, ale, ale będzie działać. I regulacja tak samo działa. To by było na tyle. No kurde, mam jakieś takie problemy, kurde, psychiczne związane z takim czymś, że coś mnie zaboli i zaraz wymyślam sobie, bo mam raka, bo coś tam, bo coś tam. Byłem u lekarza, ale to już chyba ze dwa lata temu i ona mówi, bo prosiłem ją, żeby mi przepisała, to są takie lęki, leki antydepresyjne i to znaczy ja nie mam takiej depresji, żebym szalał i tak dalej, żebym głupiał, bo normalnie funkcjonuję, ale najgorzej jest z rana. I ona mi mówi, żebym szedł i potwierdzenie do psychiatry, czy ja się leczę. No kurwa, tam ta wariatka, to jest wariatka, a nie tego, doktorka. Ona mi przepisze, pogada ze mną, przepisze jakieś swoje leki, leki, które mi po prostu nie służą. A ja mam leki, które po prostu mi pomagają. Z tym, że te leki to tak nie od razu pomagają, bo trzeba ich tam trochę wziąć i, i odczekać. I one z mózgu likwidują jakieś tam sprawy, kurde, Nie wiem, jak się to nazywa, żeby obniżyć coś tam, żeby, żeby to nie mieć, to jest depresja, stresy jakieś i tak dalej. No a to, to wszystko się zaczęło z chwilą, kiedy moja siostra zmarła i tam mi powiedziano, że, że ona zmarła na raka i tak mam w głowie od tego, od tego czasu mi siedzi, że kto wie, czy to nie jest rodzinne i tak dalej, mi tak kuźwa w głowie to utkwiło i a wrzody żołądka, no wiadomo, no, mam wrzody żołądka i a człowiek ma depresję, stres, to jeszcze po tego pobudza bóle żołądka i tak, tak, tak to widzicie wygląda, no, co z moim zdrowiem. No co, ja mam już niedługo, kurde, skończę siedemdziesiąt cztery, no. To już jest wiek i tak dalej, no. No wreszcie zrobiłem sobie torbę na kamerę, bo, bo ta stara moja torba to już porażka. Dobra, nie będę odpinał. No tak to wygląda, tu na szyję, a tu wokół ciała. To jest jakaś tam wojskowa, wojskowy jakiś tam na coś, nie wiem na co. O. Dlaczego tu dałem blachę? Z uwagi na to, że żeby mi nie wyrywało tutaj, bo jakby były same nity, no to po prostu by to wyrywałoby, wisiałoby jak flag. A takie zaczaski to ja zbieram czasami od, <clears throat> od starych walizek. Nieraz ktoś wyrzuca na śmietnik i to jest z mosiądzu. No i teraz, prawdę mówiąc, z tym jest elegancko. Kamera wchodzi. Te pogody, kurde, ja się tak ostatnio dzisiaj, dzisiaj z samego rana tak się źle czułem, że szkoda słów, no. No, zrobili tą, kurwa, karuzelę w zimę. Taka karuzela to jest dobra dla, kurwa, dla Tuska i dla Hołowni, żeby mu łby odwirować i włączyć na najwyższe obroty. Żeby nie robili głupich, kurwa,
Wie pan, ile ten kołowrotek obraca się?
jakieś głupie, kurwa, rury. Kurwa, no stanę czy ja. No, taka karuzela do, dobra jest, ale to latem, a, a nie ona w tym okresie. No przecież mróz jest i śniegi. Dobra, idę do domu, bo byłem sobie pewne sprawy pozałatwiać.
Tu pewnie kasy. Nie, obsługa, co dlatego potem. Kasy są tam dalej. Takie zimno to się chyba raczej nikt nie odważy. A jednak. No, wyszłem z pieskiem i kurde tyle napadało, że głowa boli. No, zobaczcie tutaj. To kiedyś się załamało od śniegu. Tam na tym tak samo jest czapa. Mój pieseczek gdzie jest? Tu. <laughs> Chodź, Fredziunka. Chodź, Fredzia. No, ładnie to wygląda, ale ja nie lubię śniegu. Auta zasypane. Nieźle. Jeszcze taki, nie wiem, czy to deszcz, deszcz chyba pada. Taka, taka mrzawka. Gdzie ten mój pies jest? A tam jest. Chodź, Fredzia. No, gość odsypuje auto. To jest Ukrainiec. On tu mieszka u nas w naszym bloku. Pies nie, <laughs> pies nie chce iść. No chodź. Muszę dojść do niej, bo stanęła i, i stoi jak wryta. <laughs> Ten mój pies to uparty jest czasami. No ale kocham ją. Ta psinka fajna jest. Jedna psinka umarła na początku tego roku. <laughs> No mał poprany. Nie, chodź, idziemy, chodź. Fredzia, nie chce jej się. No idzie, idzie. <laughs> Głowa mnie gdzieś boli, kurde, niskie ciśnienie. Ja biorę kardiol, o kurde, ale tu zasypane nieźle. Kardiol na podwyższenie ciśnienia. I gdzie ona jest? Idzie? Idzie. <laughs> Mój <laughs> kochany piesek. No chodź.
Nagrywam z ręki, no wiadomo. Nie mam tego nosidełka, bo tylko na chwilę wyszłem na dwór i <laughs> nos był paprany. <laughs> Chodź, Cinko. Kurde, ale zawalone śniegiem. Gdzie ona jest? Nie chce się wejść tu. Zniknęła mi z oczu. Ona, ja ją nigdy nie prowadzam na smyczy. Wcięło ją. A tu jest. Tu jest ta psina. Sika teraz. A dzisiaj nie jest tak zimno, ale,
Można, można było tu zaparkować?
ale jest zasypane nieźle. A to stopnieje. Tu znajomy nie mógł otworzyć auta, zamarzł mu zamek. No mróz był. Tam sople są i one są niebezpieczne. No tu raz, tu raz spadł sopel. Sople spadły. Pokażę tu na tą przybudówkę. I dobrze, że nikt pod tym nie stał i to urwało i upadło tu na ziemię. Dobra, nie ma co łazić, bo zimno jest. Trzeba coś zjeść i przespać się. O, pieseczek. O, <laughs> akurat ujęta jest.
Chodź. Jezu, ile się. No?
Śniegu napadało.
Bardzo dużo. Chodź. Zobacz, jakie zasy.
No. <laughs> A, fajna sąsiadka. Ten dzieciak jest fajna dziewczynka. Co, idziemy do domu, nie?
Idziemy do domu. No tu jest zagrodzone. Wyszłem z psem, deszcz zaczyna padać. I tego. Zobaczcie, jakie tam wiszą sople. I to kurde spada tutaj. Tu straż pożarna była. I zobaczcie, takie kawały. Tam nie będę podchodził, bo no takie coś jakby spadło na głowę, to, to by zabiło. Podobnie jest tutaj. Także trzeba uważać. Mój pies tu włazi czasami, a zobaczcie, tutaj za dach zawaliło, daszek takie wyrwało ze ściany, lód widocznie uderzył i masakra. Dzień dobry. No to jest zima, <clears throat> deszcz pada i taki cyrk jest. Przed chwilą spadł takie coś z parapetu. No nawet taki kawał w głowę jakby uderzył, czy nawet pies jakby tu gdzieś znalazł się, to, to cienko to widzę. Dobra. Z pieskiem wyszłem prze tego i tam na dachach nie, nie widać specjalnie, żeby coś było. Najgorzej jest tutaj, no, tam są sople takie, że szkoda słów. No ciekawe efekty, jakie będzie takie z takim światłem. Chodź, Fredka. Fajnie to widać. Chodź, chodź. Kuźwa, ale śnieg. Gdzie tam idziesz? Wracaj. Tam nie ma nic. Fredzia! Wyłaź stamtąd. A żeż wyjdź. Fajne efekty to daje. Co, psinka? <laughs> Nie widzisz mnie.
Ta latarka na głowie fajne efekty daje. O, pies <laughs> zagląda, czy idę. No, zaczyna sypać znowu. Piesek sąsiadki. <laughs> Kurde, coraz więcej śniegu. A jeszcze się wysika na noc i do domu. Dobra, idziemy. No, ptaszkom wysypałem. Się dziubią tam. Siedziały tam zmarznięte. Kurde, zimno jest, ja musiałem wyjechać do urzędu miasta i tak po drodze weszłem na śmietniki. Kamery już nie wożę na rowerze, bo jest za zimno. No. Dobra, jadę dalej. Szkoda, kurde, marznąć.